Nadszedł ten moment, na który wszyscy czekali. Nasza kolekcja skórzana jest już dostępna, ale jak to zwykle bywa w przypadku takich projektów, efekt jest nie mniej ciekawy jak droga, która do tego efektu doprowadziła. Dzisiaj serdecznie zapraszamy Was za kulisy powstawania tej kolekcji.
Produkty skórzane chcieliśmy zrobić już od dawna. Co znaczy od dawna? Cóż, jeśli spojrzymy sobie na nasz plik, w którym gromadziliśmy inspiracje i nasze pomysły co do produktów skórzanych, to jest on datowany na piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, co znaczy, że minął już aż rok. Jednocześnie postanowiliśmy, że to nie będzie po prostu nasz wymysł, że chcemy zrobić jakieś tam konkretne rzeczy, tylko chcemy dowiedzieć się na sto procent, że to jest coś, czego Wy potrzebujecie, to jest coś, czego nie ma na rynku i to jest coś, co na pewno będzie odpowiadać Waszym oczekiwaniom. Dlatego też przeprowadziliśmy co najmniej kilkadziesiąt rozmów telefonicznych, czasem krótkich, czasem trwających nawet pół godziny, żeby dowiedzieć się, co dokładnie jest w Waszych głowach i jak z Waszych głów możemy przenieść to na rzeczywistość.
Dzięki wielu rozmowom, które z Wami przeprowadziliśmy, dziesiątkom zapytań na Instagramie, rozmowom telefonicznym, ankietom, całemu temu tematowi, który pozwolił nam się wywiedzieć w Waszych potrzebach, możemy powiedzieć dzisiaj jedno. Zrobiliśmy wszystko, aby produkty jak najlepiej wpisały się w Wasze oczekiwania i to wszystko dzięki Wam. I tak się fortunnie złożyło, że na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku znaleźliśmy idealnego partnera, który pozwolił nam przekuć nasze plany w rzeczywistość. Połączyliśmy siły z firmą Daag, połączyliśmy nasze doświadczenie z ich rzemiosłem i dzisiaj mamy dla Was tego efekty. Zapraszamy na początek do Lublina, żebyście mogli zobaczyć, jak powstają nasze produkty.
Cześć, jesteśmy w Lublinie, gdzie dopracowujemy szczegóły naszej kolekcji z marką Daag. Chodzi oczywiście o akcesoria skórzane.
Zapraszamy na małą wycieczkę. Cześć, jesteśmy dzisiaj w Lublinie, czyli w tym miejscu, w którym dzieje się cała magia związana z naszą limitowaną kolekcją akcesoriów skórzanych Daag i Dandycore. I dzisiaj pokażemy Wam nieco zakulisowych informacji, jeżeli Was to interesuje, a zapewne tak jest, to zapraszamy z nami. Jeśli chodzi o naszą kolekcję, to jak zwykle w przypadku rzeczy, które robimy, przyświecało nam kilka głównych idei. Po pierwsze kapsułowość, czyli to, żeby te rzeczy były maksymalnie proste, maksymalnie uniwersalne, użyteczne i żeby były sprawdzonymi rzeczami, które przetestowaliśmy na gruncie własnych garderób. Druga sprawa to neutralne kolory, czyli żeby te rzeczy idealnie łączyły się z tymi wszystkimi innymi akcesoriami, elementami garderoby, które już w swoich szafach macie i które będą świetnie wspomagały wasz stylowy rozwój. I trzecia sprawa to to, żeby były w atrakcyjnej cenie, ale w możliwie najwyższej jakości.
Dokładnie tak i wydaje mi się, że udało nam się to osiągnąć w momencie, kiedy porównujemy to do analogicznych produktów innych marek, takich, które są bardzo często takimi love brandami, które po prostu każdy chce, ale mówi kurde, no idealne, ale drogie, no to my jesteśmy odpowiedzią na to pytanie. Długo rozkminialiśmy to i w ogóle jaki typ karabinków wybrać do, do naszych toreb.
Tak, bardzo fajnym tematem jest to, że bardzo łatwo możecie to zapięcie odpiąć i zapiąć. Zależało nam na tym, żeby te rzeczy były maksymalnie funkcjonalne. Zadbaliśmy o praktycznie każdy detal. Zamki chodzą gładko, torby posiadają okucie od spodu, które sprawiają, że można je spokojnie postawić na ziemi, jeżeli jedziecie na przykład w komunikacji miejskiej. Tak jak już wspominaliśmy wcześniej, no będziemy się pewnie powtarzać, ale mam, mamy nadzieję, że nam wybaczycie. Zebraliśmy wszystkie nasze doświadczenia, zebraliśmy doświadczenie naszego partnera, czyli firmy Daag, która posiada trzydzieści lat właśnie już na rynku, jeśli chodzi o produkowanie wyrobów skórzanych na rynek polski i zagraniczny. I to wszystko razem może nie dało ani czokapika, ani atomówek, ale dało świetne produkty, które zdecydowanie mm, dobrze sprawdzą się na gruntach waszych garderób. Tutaj o.
No i co? I najważniejsze jest to, że spośród setek skór, które tutaj widzicie, wybraliśmy dla Was dwa na, najlepsze naszym zdaniem rozwiązania, które po prostu są niesamowicie miękkie, ale jednocześnie też bardzo wytrzymałe. No i moim zdaniem są naprawdę wyróżniające się jakościowo, bo nie wiem jak ty, Dawid, ale ja rzadko kiedy się spotykam ze skórą takiej jakości, żebym po prostu pod palcami czuł, że to po pierwsze przetrwa próbę czasu, przetrwa próbę życia yy, i przede wszystkim będzie się bardzo ładnie patynowało.
Tak, te skóry wybraliśmy razem z wami, bo zdecydowaliśmy się, że tutaj oprócz tej wytrzymałości, o której Karol powiedziałeś, ważna jest także elastyczność, czyli to, żeby te produkty dobrze działały po czasie, żeby się fajnie patynowały. Ta skóra ma naturalne wykończenie, co też jest ważne, jest produkowana w Polsce, jest tutaj garbowana, więc uderzamy nie tylko w tę lokalność, jeśli chodzi o temat właśnie produkcji polskiej, ale także półprodukty wybieramy najlepsze, które są możliwe w, w kontekście konkretnego materiału. Chcieliśmy wybrać skórę, która będzie gładka, przez to będzie łatwa w pielęgnacji, ale żeby miała też trochę takiego smart casualowego charakteru i wybraliśmy właśnie y, taką skórę, która ma naturalną strukturę, jest bardzo miękka, ma świetną mizdrę. Będzie to można zobaczyć chociażby w środku portfeli, bo nie będziemy ich wykańczać żadną podszewką, żeby uzyskać jak najbardziej naturalny feeling. I jesteśmy zachwyceni jakością tej skóry. Jest gruba, jest miękka, jest elastyczna, bardzo fajnie się zachowuje i daje dużą szansę na to, że będzie się pięknie patynować. Staraliśmy się, aby w tym basicowym podejściu, które jest dla nas tak bardzo ważne i tak bardzo użyteczne, zaproponować też coś takiego, co jest ciężko dostępne na rynku i wpadliśmy na pomysł torby łączonej z materiału tekstylnego, jak i skóry. I właśnie tutaj, jeśli chodzi o ten materiał, wybraliśmy bardzo fajną, wodoodporną tkaninę, która jest importowana z Włoch, co daje nam tutaj gwarancję wysokiej jakości, która w połączeniu z brązową skórą będzie prezentowała się wprost idealnie i sprawi, że taka torba właśnie, taka przełamana, półformalna, smart casualowa, świetnie odnajdzie się w zarówno zestawach bardzo eleganckich, jak i takich naprawdę Elegancko luźnych, tak jak to przecież w przypadku współczesnego smart casualu często bywa. My jesteśmy bardzo zadowoleni z, z tego, jak ta torba wyszła i zaraz Wam też pokażemy, jak taka torba powstaje. Interesuje nas, zarówno nas, jak i naszych odbiorców, ile czasu potrzeba poświęcić, żeby zaprojektować taką torbę właśnie od zera do takiego gotowego produktu, który już tutaj mamy.
Rozrysowane mamy różne elementy, jak się naszywa, które elementy są z tkaniny, które elementy ze skóry.
Mhm.
Mniej więcej łapiemy już rozmiary. Przenosimy na karton taki właśnie typowo, który nam służy do, do robienia szablonów. Takie pierwsze próby to nieraz kilka godzin, raz dwa, trzy dni, żeby ją po prostu wyprodukować w takiej formie, żeby można było ją później w rzeczywistości zrobić, bo możemy sobie zrobić jakąś torbę, jakiś wzór, której nikt nie potrafi później zrobić. Także musimy wszystko wziąć pod uwagę.
Mhm.
Jeżeli torba ma mieć tam, dajmy na to trzydzieści siedem i pół, no to musimy sobie zmierzyć, że torba na przykład po ma mieć trzydzieści dziewięć w rzeczywistości, bo dochodzi zszycie, dochodzi jakiś tam element, który ucieka nam po wywróceniu, żeby torba w rzeczywistości miała tam rozmiar y, y, o trzydzieści siedem.
Mhm.
Myślę, że około osiemdziesięciu elementów śmiało możemy powiedzieć, że tutaj jest, bo jest dużo też ukrytych szablonów, które nie widać na zewnątrz, a one są jakieś wzmocnienia, usztywnienia, przekucia.
Mhm. Mogę powiedzieć, że byliśmy zachwyceni tym, jak te produkty wszystkie wyszły. W sensie, gdy otwieraliśmy karton, to po prostu było jedno wielkie wow, więc y, dziękujemy, że się udało naszą wizję, jaką mieliśmy, wprowadzić w życie.
Wszystko się wiąże w całość, jak się mówi, i produkcja, i tutaj, i państwo, także wszyscy.
Mhm.
Jak wszystko dopniemy razem, to wszystko powinno wyjść.
Bardzo dziękuję za podzielenie się wszystkimi kulisami. No już nie możemy się doczekać, aż produkty trafią w ręce naszych klientów i wtedy zostanie wszystko potwierdzone to, o czym tutaj mówiliśmy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Także też dziękujemy za, za współpracę, że zechcieli Państwo z nami też
Super. A my w takim układzie już teraz idziemy dalej.
Dziękujemy. Do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy jeszcze raz.
To dziękuję bardzo. Pasek, drobna rzecz, ale jakoś za każdym razem zwraca się uwagę na to, który ma się ochotę ubrać i który akurat będzie idealnie pasował do danej stylizacji. I przekminiliśmy nasz jeden konkretny wzór, który wydaje się bardzo uniwersalny, ale jak patrzę na to, to myślę, że to nie jest nasze ostatnie słowo w kwestii pasków.
Zdecydowanie. Na początek zdecydowaliśmy się na połączenie elastycznej taśmy i skóry. To jest bardzo fajne smart casualowe połączenie, które jest eleganckie wtedy, kiedy musi być eleganckie, a casualowe wtedy, kiedy casualowe.
A luźne, kiedy musi być luźne, dokładnie.
Kapsułowość jest bardzo dobra i utrzymywanie tego samego standardu także. Tak, i znowu postawiliśmy sobie za cel zrobić taki pasek, który będzie pasował do większości smart casualowych, jak i casualowych stylizacji. Także się to udało i liczymy, że docenicie wygodę i stylowość naszego wyboru.
Nasza droga powoli dobiega końca, więc dotarliśmy do ostatniego etapu od przemyślenia wszystkiego poprzez projekt aż do wykonania. Jesteśmy w miejscu, gdzie wszystkie te nasze pomysły się dzieją, czyli w miejscu, gdzie wszystkie produkty są szyte. Szycie tak naprawdę jest tym ostatnim etapem, gdzie cała magia się zadziewa i wszystkie, e, cały ten wysiłek, który w całym procesie jest wkładany, przybiera realną formę. I no jak sami dobrze wiecie, od szycia ciuchów do szycia galanterii nie jest aż tak daleko, więc jaramy się jak dzieci, kiedy możemy zobaczyć, jak tak naprawdę te wszystkie produkty powstają.
Mówi się, żeby nie oceniać książki po okładce, ale czym jest fajny produkt, który dostajecie w beznadziejnym opakowaniu? No trochę traci, dlatego my teraz obczajamy, jakie opakowanie wybrać, żebyście mieli bardzo dobre wrażenie z tym produktem już od momentu, kiedy otworzycie karton i spojrzycie, co jest w środku. Plus nie chcemy, żeby w transporcie cokolwiek się stało e, delikatnej skórze.
Mamy już małe doświadczenie w wysyłaniu własnych produktów, więc wybór nie był aż taki trudny, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Wszystkie produkty dotrą do Was całe i zdrowe, w świetnym stanie i będą gotowe do noszenia.
Wróciliśmy z Lublina, to byliśmy już pewni, że wszystkie produkty mamy dopięte na ostatni guzik. No bo przecież przeszliśmy przez cały proces. Na początku wymyślaliśmy razem z Wami te produkty, później je prototypowaliśmy, wprowadzaliśmy wszystkie poprawki, więc no przecież nic już nie może się zepsuć. Pamiętacie może, że jak wydawaliśmy książkę w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to cały pierwszy nakład, tysiąc dwieście sztuk, musieliśmy wysłać do recyklingu przez błędy drukarni? My pamiętamy. Ale na szczęście tym razem okazało się, że totalnie żadnych problemów nie było, a cała współpraca płynie po prostu bajecznie.
Mamy dzisiaj okazję przeżywać świetny, taki naprawdę niepowtarzalny moment, kiedy pół roku naszej pracy w końcu zmaterializuje się w formie prototypów produktów, które już niedługo trafią do sprzedaży w ramach naszej kolekcji Dandycore x Daag. Panowie, czy wy w ogóle macie świadomość, że to pół roku już pracujemy nad tym projektem? Tutaj bardzo ważne jest to, że tworząc tę kolekcję chcieliśmy uzupełnić pewną lukę na rynku. Szukaliśmy takich rozwiązań, które są trudno dostępne, które ciężko jest dostać na przykład w rozsądnym stosunku ceny do jakości. Maksimum jakości, minimum ceny to są te rzeczy, w których czujemy się najlepiej. Adam, jakbyś miał wskazać to, co sprawiło nam największy problem na przykład przy projektowaniu tej kolekcji, to co byś powiedział?
Powiedziałbym, że nic nam nie sprawiło problemu, głównie ze względu na fakt, że już po prostu wiedzieliśmy, czego dokładnie będą potrzebować ludzie do których targetujemy całą tę kolekcję.
Tak. I tutaj bardzo ważną sprawą jest, że warto wspomnieć, myślę, to, że właśnie dziękujemy wszystkim naszym klientom, którzy zdecydowali się na naszą książkę, na dodatki, bo to wasze zaangażowanie pozwoliło nam zweryfikować nasze wstępne założenia i utwierdzić się w przekonaniu, że te takie podstawowe modele, które wybraliśmy, są naprawdę dobre. Boże, jak ja kocham tę torbę. Ale ją uwielbiam. To jest, jeżeli bym miał się kiedyś zakochać w jakimś produkcie, to byłby to zdecydowanie ten produkt. Ja go uważam za moje dziecko, jedno z najlepszych rzeczy, które może kiedykolwiek udało mi się zrobić.
Jedno z najlepszych dzieci, jakie zrobiłem.
No, ale, ale jest to świetny temat. Idealne wyważenie między smart casualowością, em, taką półformalnością właśnie, e, a i taką kameleonowatością, czyli taki, taki itemek, który będzie się dobrze dostosowywał do tego, co do niego dobierzecie. E, jeżeli będziecie zastosowywali właśnie tematy casualowe, to się świetnie odnajdzie w casualu. Do formalnych bardziej klimatów, takich właśnie e, w stylu preppy, w stylu smart casual, sartorialnym, świetny temat. Połączenie skóry, materiału trudno dostępne, jeżeli już dostępne, to w formie czarnej, a chcieliśmy dać taki temat, który będzie jednak lepszy właśnie dla takiego codziennego.
Albo bardzo niskiej jakości.
Albo bardzo niskiej jakości, to, to, to racja. A tutaj naprawdę jest wiele smaczków, które zapewne Wam jeszcze pokażemy, ale to nie będę zabierał spotlightu pozostałym może rzeczom na ten moment.
Tak, teraz model, który myślę, że najbardziej pasuje Adamowi. Proszę bardzo, najbardziej uniwersalny model do Adama Ptaka.
Ojej.
Któż by pomyślał, czyżby to był model w kolorze czarnym?
No, któż by pomyślał, czy to jest fakturowana skóra? Otóż tak, czy to jest bardzo prosty, wręcz prawie że minimalistyczny design? Otóż tak, czy będzie pasować do wszystkiego? Do czerni najbardziej.
Otóż tak.
I teraz dwóch faworytów, w zasadzie jeden model, ale w dwóch kolorach. No to są perełki z tej kolekcji, jeżeli chodzi o moją opinię. Czarny standardowo wędruje do Adama. Płaski, cienki portfel Bifold to jest coś, co zawsze będzie lądowało w mojej marynarce, w koszuli, w spodniach, w torbie, gdziekolwiek. Dlaczego? Bo nic innego nie jest mi do życia potrzebne. Wrzucę tutaj tyle plastiku, ile potrzebuję, czyli w zasadzie maksymalnie cztery różne karty, bo po co nosić całą resztę? Jest minimalistyczny, od trzymania w tylnej kieszeni spodni pięknie się spatynuje, a w taki portfel ładować hajs to sama przyjemność.
Kiedy otwieraliśmy cały karton właśnie, w którym przyszły już ostateczne prototypy, towarzyszyły nam naprawdę ogromne emocje. Czy skóra, którą wybraliśmy, będzie dobra? Czy te rozwiązania, które wybraliśmy, rzeczywiście się sprawdzą? Czy jakość wykonania będzie taka, jaką sobie życzymy i jaką chcielibyśmy móc Wam zaoferować? Naprawdę serca biły nam bardzo, bardzo intensywnie, bo to zawsze jest taki moment pewnej niepewności. Ale kiedy już wszystko otworzyliśmy, kiedy już sprawdziliśmy wszystkie te rzeczy, no to na naszych twarzach rzeczywiście pojawił się uśmiech i mogliśmy zbić sobie piątki i powiedzieć: tak, znowu to mamy, znowu będziemy w stanie dać Wam naprawdę świetną jakość i to praktycznie już niedługo, bo w momencie, kiedy mówię do Was te słowa z ekranu YouTube'a, to kolekcja jest już dostępna.
Pasek złączonych materiałów, czyli jednocześnie z elastycznej taśmy, a także elementów skórzanych, jest idealnym wyborem na lato, a także dla osób, które cenią sobie wygodę. Dzięki <laughs> tej elastycznej taśmie niestraszne są Wam też wahania wagi, ponieważ nawet jeśli coś Wam przybędzie, no to taśma bez problemu się rozciąga. Jednocześnie jest ona o wiele wygodniejsza, jeśli chodzi o użytkowanie w ciepłym klimacie, czy też w ciepłej pogodzie, ponieważ o wiele lepiej przepuszcza powietrze i też w żaden sposób nas nie uwiera. Można wręcz zapomnieć, że mamy pasek. Dostajemy więc nie tylko oczywiście stylowy, piękny, bardzo uniwersalny pasek z połączenia dwóch materiałów i w dwóch bardzo uniwersalnych kolorach, ale jednocześnie dostajemy coś, co w sumie może być słabym hasłem reklamowym, bo w sumie kupujemy coś, żeby później nie czuć, że to mamy, ale chyba w przypadku paska jest to fajnym rozwiązaniem, że kupujemy sobie przede wszystkim wygodę i styl.
Jeśli szukacie sposobów na efektywne odchudzenie swojego portfela, oczywiście nie mówimy tutaj o pieniądzach, to mamy dla Was idealne rozwiązanie i ja mogę o nim powiedzieć z pełnym przekonaniem, tym bardziej, że ten właśnie portfel, który zaproponowaliśmy w ramach naszej skórzanej kolekcji, został wykonany wedle prototypu, którego ja już od kilku lat użytkuję i szczerze przyznam, no nie wyobrażam sobie przeskoczyć na jakikolwiek inny portfel, bo ten mi w zupełności wystarcza i liczymy, że tak będzie też w Waszym przypadku. Jest to taki portfel, który pomieści wszystkie najważniejsze rzeczy dla współczesnego stylowego faceta, czyli karty, wizytówki, gotówkę w wersji papierowej i pomieści tak efektywnie, że spokojnie zmieści się zarówno w tylnej kieszeni jeansów, jak i dobrze ułoży się w wewnętrznej kieszeni marynarki, nie wypychając jej nadmiernie, zapewniając ten elegancki wygląd. Co do samego portfela, bardzo ważne jest to, że jest on bardzo minimalistyczny. Logowanie umieściliśmy w środku, żeby właśnie tej prostej, czystej linii nie zaburzać. Mamy tylko dwa boczne szwy w kolorze skóry. Skóra sama jest bardzo gruba, bardzo elastyczna i bardzo miękka, ze względu właśnie na to, że no jest to taki produkt, który czasami potrzeba wygiąć w jedną czy w drugą stronę. I bardzo ciekawym aspektem takim właśnie koneserskim, który mamy nadzieję, że docenicie, jest to, że w przypadku tego portfela nie zdecydowaliśmy się w ogóle na podszewkę, żeby nie tracić tej pięknej mizdry, czyli tej wewnętrznej części skóry, którą po każdym otwarciu będziecie mogli podziwiać, zachwycać się jej fakturą, strukturą i chcieliśmy właśnie postawić na takie customer experience, które będzie bardzo nastawione na takie dotykowe sprawdzanie tego tematu. Piękny produkt i liczymy, że odmieni życie naprawdę wielu mężczyzn, którzy borykają się z problemem zbyt grubego portfela na co dzień.
Wiecie, w czym jesteśmy równie dobrzy jak w projektowaniu i tworzeniu produktów? W pokazywaniu ich na zdjęciach i materiałach promocyjnych. Zobaczcie sami.
Przyszedł czas na bardzo ważny element całego procesu produkcji i promocji, czyli zrobienie zdjęć produktowych. Bo pewnie się zgodzicie, że mm, najgorszą sprawą, jaką można zafundować sobie prowadząc sklep, to to, kiedy zdjęcia produktowe oferują pewną jakość, a później kiedy otwieracie produkt, kiedy przychodzi do Was do domu, jest rozczarowanie, bo to zupełnie nie ten produkt. Więc dokładamy wszelkich starań, żeby produkt jak najlepiej odwzorować właśnie na tych zdjęciach, żebyście decydując się na zakup wiedzieli, co kupujecie. Zdjęcia robi Adam, jest to nasz specjalista nie tylko od zdjęć do kapsułowej garderoby, ale także do zdjęć produktowych. Tutaj nie mieliśmy innej opcji, jak tylko samodzielnie zrobić te zdjęcia. Naprawdę daje nam to też dużo frajdy i wierzymy, że dzięki tym zdjęciom będziecie w stanie podjąć najlepszą decyzję w kontekście tego, który z naszych produktów będzie najlepiej wpisał się w Wasze oczekiwania i potrzeby.
W przypadku prezentacji produktów postawiliśmy na sprawdzone rozwiązania, dlatego są one pokazane tak, żeby uchwycić ich piękno i charakter, a także w sposób kontekstowy. Dlaczego? Dlatego, że w męskiej szafie i wszystkich dodatkach zdecydowaliśmy się na kapsułową garderobę na takich flatlejach, gdzie idealnie wszystko widać. I to samo chcieliśmy zrobić z naszymi akcesoriami skórzanymi. Możecie dzięki temu zobaczyć, do czego taka torba pasuje, co możecie do niej zmieścić, co możecie do niej wrzucić, jakie dodatki ją uzupełniają albo podkreślają jej charakter. I wydaje nam się, że jest to najbardziej wdzięczne, żebyście mogli sobie od razu wyobrazić, jak taka forma, jak taka torba będzie funkcjonowała w waszym życiu. Zresztą nie tylko torba, pasek, portfel, cokolwiek, co możecie znaleźć w ofercie naszej współpracy z Daagiem.
Sesje produktowe to jedno, bo pozwalają pokazać produkt takim, jakim powinien być pokazywany, czyli w prawdziwym świetle, ale bardzo ważny, jak nie może nawet ważniejszy, jest także kontekst użytkowania danego produktu. Dlatego teraz zabierzemy Was za kulisy dwóch sesji, pierwszej biznesowej i drugiej lifestyle'owej, która miała miejsce w jednej z wrocławskich kawiarni.
Cześć, jesteśmy w Business Zone. Jak widać i słowo biznes pada tutaj częściej niż popularne cześć. I o co chodzi? Będziemy tutaj pokazywać nasze produkty w akcji, w takim kontekście, w jakim możecie ich użyć, a nawet powinniście ich używać. Dlaczego właśnie takim i dlaczego właśnie tutaj?
No bo jeśli chodzi o skórzane akcesoria, to trudno jest nie myśleć od razu o kwestiach biznesowych. Często mówimy w ramach naszych materiałów, że to detale mają znaczenie w kwestii wizerunku, a w biznesie jest to bardzo ważne. Chociażby to, żeby nie mieć mocno wypchanego portfela albo przyjść z skórzaną fajną torbą codzienną czy aktówką. Dlatego właśnie postanowiliśmy przygotować takie zdjęcia, żebyście mogli się zainspirować, w jaki sposób można także nosić nasze właśnie skórzane akcesoria. Jeśli chodzi o stylizacje biznesowe, to nie możemy nie polecić naszej torby codziennej wykonanej w całości ze skóry. Biznes lubi prostotę, lubi minimalizm, lubi także Taki wygląd, który jasno, otwarcie komunikuje, że coś jest drogie, że coś jest wysokiej jakości. I tak mamy tutaj w przypadku właśnie tej torby. Najwyższej jakości skóra garbowana roślinnie, bardzo dobrze działające suwaki, wykończenia, dużo skóry, podstawka też, która jest wyposażona właśnie tutaj w nity metalowe, które pozwolą nie zarysować jej przy każdym położeniu na, na podłodze.
Robimy biznesową sesję dlatego, że wiemy, że większość z Was zaczęła tak naprawdę obserwować nas gdzieś na początku swojej drogi jako studenci. Wiecie co? I studia już skończyliście. Jesteście teraz elementami wielkiego biznesu, macie swoje firmy albo jesteście gdzieś na wysokich stanowiskach. No i logiczne jest, że potrzebujecie tam najlepszej jakości akcesoriów skórzanych w doskonałej, w doskonałym stosunku jakości do ceny. No przecież w przedsiębiorstwie, w biznesie też nie lubicie przepłacać, więc po co przepłacać, skoro można mieć te kozackie produkty od nas.
Jesteśmy właśnie w Etnocafe, to jest już ostatni dzień, kiedy tak naprawdę robimy zdjęcia. I tutaj prawdopodobnie będą jedne z tych najciekawszych. Mamy sam ostatni moment, kiedy będziemy robić e, zdjęcia produktowe i postanowiliśmy pokazać je razem z roślinami. Bardzo fajnie komponuje się tutaj nasz kolor brązowy właśnie z zielenią, ale też czarny będzie się tam fajnie odznaczała. W tym momencie mamy tutaj stylistę toreb Dawida Tymińskiego, który e, używa swoich umiejętności do tego, żeby wystylizować jak najładniej te torby, żeby jak najbardziej odpowiadały rzeczywistości. No już prawie jesteśmy na samym końcu naszej drogi.
Widzieliście już w tym filmie, jak wyglądał cały proces przygotowania naszej skórzanej kolekcji, ale nie myślcie, że to wszystkie działania, które musieliśmy podjąć, żeby doprowadzić do jej powstania. Mamy tutaj na myśli jeszcze wiele tekstów, dodatkowych zdjęć, filmów, wysłanych newsletterów, przeprowadzonych rozmów. Naprawdę była tego masa, ale kiedy w grę wchodzi dostarczenie Wam najwyższej możliwej jakości za rozsądną cenę, to jesteśmy w stanie zrobić wszystko, poruszyć niebo i ziemię, żeby ten efekt dowieść w stu procentach. I mamy nadzieję, że potwierdzicie nam to chociażby w komentarzach.
Myślę, że wszyscy w Dandycore przyznamy, że stworzenie tej kolekcji to był ogromny, ogromny wysiłek i praca na bardzo długie miesiące. Ale daliśmy radę.
I w tym momencie nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Was na edag kropka com kropka p l, żebyście zapoznali się ze wszystkimi produktami, które dla Was przygotowaliśmy. Link oczywiście znajdziecie w opisie, a w komentarzach będziemy wdzięczni, jeśli powiecie, który z produktów Wam się najbardziej podoba. I jeśli się zdecydujecie, to też będzie fajnie wiedzieć, że na przykład zdecydowaliście się właśnie na portfel czy na torbę. Dzięki wielkie za dzisiaj, pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym razem.
Do zobaczenia. Kupujcie nasze produkty.